Witam Państwa serdecznie. Mam zaszczyt i przyjemność zaprosić na moją wystawę piętnastego marca w Muzeum Miasta Gdyni, która jest wystawą po trochu retrospektywną. Jest to trzydziestolecie, oficjalne trzydziestolecie mojej działalności tak zwanej artystycznej, na którym, na której będę pokazywał rzeźbę, rysunek i malarstwo. Jak chodzi o rzeźbę, jest to, są to przedmioty wykonane w materiałach ceramicznych, czyli tak zwanych wysokopalnych, według fachowców określanych jako rzecz trudną i dość wyjątkową, także może to Państwa zainteresować. Natomiast jak chodzi o rysunek i malarstwo, to jeżeli mógłbym sam określić, jak to się nazywać, jak to, do jakiej grupy to zakwalifikować, to jest to malarstwo i rysunek w konwencji przedstawiającej lub realistycznej w atmosferze surrealistyczno dark tak zwanej. Także jeżeli ktoś jest cały czas zadowolony, a chce się zasmucić trochę lub na odwrót, to zapraszam serdecznie.